No jest.
Załączamy sterownik. Wchodzimy w tryb automatyczny. Wybieramy program P1, P2, P3, P4, aż do 9. Weźmiemy program P1. Wchodzimy w menu programu. U1 długość do rozwinięcia 10 impulsów, to będzie odległość 10 metrów, 10 centymetrów. Wchodzimy w drugi parametr, krotność. Mamy 10 krotności. Możemy zmniejszyć na 5 i załączamy play. I maszyna obcięła. Na liczniku wyświetliło się pozostała ilość do obcięcia. Załączamy ponownie start. Maszyna obcięła. Pozostały 3 cykle. Maszyna nie jest teraz wyposażona w nóż ze względu na oszczędność na papierze. Maszyna wyposażona w przekładnie ślimakowe do napędu rolek i przekładnię ślimakową do napędu noża. Maszyna jest wykonana w wersji testowej. Docelowo będzie wyposażona w dwa podzespoły rozwijająco-tnące. Maszyna uzyska znak zgodności CE z dyrektywą unijną maszynową niskich napięć i kompatybilności elektromagnetycznej. Wszystko zostanie obudowane obudowami, osłonięte obudowami, tak żeby było bezpieczne. Po pozytywnych próbach ruchowych przystępujemy do tworzenia pełnej dokumentacji konstrukcyjnej oraz konstrukcyjno-ruchowej.